Okay, fuck it, I lied. It's drum and bass. What you gonna do?
Siemanko. O. Chwila, lag był? Lag był już przy samym początku. I nadal będzie lag. Nie no, żartuję, nie powinien być lag. Jak widzicie, tu jest oto mój, tu będzie mój magazyn. A tu jeszcze resztę miejsca e, jakoś roz, e, tam, tu mamy ładnie glowstone, którego wydobyłem poza odcineczkiem. Dokończyłem szybę z tej strony. <clears throat> A resztę kiedy indziej dokończę. Tu ten rozbudowałem, w tej, ostatnio kończyłem w kopalni. Tu jest M F, N, M F E. Jakoś roz, przez neta rozpracowałem, to nie wiem czemu tam tu jest ten recycler, co się później robi U U Matter. Tak, U Matter. I spróbujemy dzisiaj coś zrobić z nano technologii. Już sobie zrobiłem kap, kop, ko, coal dust. Tyryryrry. Jeszcze kompresor będę musiał zrobić. Wow. Ale to nie wystarczy. <clears throat> Dawać te pięć upgrade'ów tu. Mm. P. Dajcie to. Stack jeszcze wystarczy. Yy. Zaraz pójdziemy się pewnie z pismu. Niech będzie easy. I żeby kompresor, bo kompresor musi być. Gdzie jest to? Bo już tu patrzałem. Komposter, komposter. Stone i machine block. Stone jest gdzieś tutaj. Którego przetapia. Ej! O! Uważaj się, chłopcze. Ładnie zenchantowałem swój na trzydziesty level. Ach. Machine block i jedno elektryk i coś tam. Nie wiem czemu jest kurde spadek F P S-ów. Nic takiego nie mam otwarte. No dobra. E, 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 e. Kompresor. Kompresor.
Kompresor podłączę tu. Do. Dajcie jednego kabelka. Dobra. Pięknie. Teraz to co, trochę poczekam. I co zrobimy nano coś tam. Nanotechnologię. Tu będzie potrzebne. Wszędzie, czyli cztery diamondy są potrzebne. Raz, dwa, trzy, cztery. I resztę redstone. Kuźwa, jak zaraz nie przestaną te lagi, to się wkurzę. Raz, trzy, cztery. Mm, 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 mm. I pięknie. Będą te śmieszne. trzydzieści dwa poszło. Teraz tylko czekam. Za tym! Musimy sobie zrobić te nano coś tam. Nanotechnologii. Żeby w końcu było lepiej. Kuźwa szkielet. Ty kuźwa padlino. Ej! O! Muszę drzwi tu zrobić. Hm. Jak jest moje żarło? Przecież miałem tyle tego żarcia. <clears throat> Ja do której skrzynki to odłożyłem? Do której skrzynki jest moje żarcie? Dajcie moje żarło! Gdzie je... O. Tu są. Moje styki. <clears throat> A resztę to odłożymy tu. Nie zmieściło się to tu. Tak, będę musiał porządek w końcu tu zrobić, bo... Ej, szkło jeszcze. Kompresor. Co już zrobimy buciki. <clears throat> Albo spodeneczki. Tylko <clears throat> będę musiał sobie zrobić <clears throat> jakieś szybsze te e, badziewia od energii. Przecież patrz, jak to mi zeżre. No to ma dziesięć patyków. To on nie nadąży.
O, już ładnie przepaliło. Dobra, weźmy te upgrade'y, może do kompresor przyspieszy się wtedy. No. <clears throat> Yy, tyk, tyk, tyk. Ładnie, szesnaście i osiem. Dobra, starczy. Jezu, głupie lagi. Patrzcie, jak idzie. Tak tam moje nanotechnologii. Ach! Szkoda, że nic nie daje. Teraz to zrobimy chestplate'a. Tak, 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 tak. Chyba, jeśli się nie mylę. To tak. Nano. Body ball. Coś tam. Później z tej zbroi co zrobimy quantum zbroję. <clears throat> A tą dźwignię weźmy z tego recyklingu czegoś tam. I będzie dobrze. <clears throat> No i gitara. Teraz... Yy, dobra, zróbmy pozostałe. Część. Coś takiego. Hm. Nie czaję. Zróbmy sobie botki. Ej! Co jest, kurde? Jak są nanobuty? Aha. <clears throat> Tyryry. Dobra. Nanobuty, a... A helmofidy? Aha, jeszcze jedno szkło. Szkło jedno potrzebne. Jakie wymagania mają? Chyba tak. Nano helmet. Jezu, ale to żre energii. <clears throat> Jest. Dobra, włóżmy to tu. No dobra, ale jak się... Żol nie można. Kurde, za mało pale... Pan... Byśmy musieli zrobić tak. Mm. Ty, ty, ty. Liquid to. Tesseract. Tesseract. O. Tylko, że my potrzebujemy to, a liquid transporter. To czyli w sumie liquid transporter. To jest transporter. Tylko, że to potrzebuje moc. Farmę. Dobra, tak? <clears throat> Dobra, mniejsza z tym. Mamy jakąś tą zbrojkę. I nanopapcie.
Ale wyglądamy. <laughs> Jak zombie. Z niebieskimi gałami. <clears throat> Dobra, to odłóżmy. A to włóżmy do maceratora. Do maceratora mówiłem. Dalej, dalej, ładuj się moje papecie wiatru. Jezu. I co dzisiaj będziemy robić? <clears throat> Poza tą zbroją. Więc najpierw weźmy trochę drew drewienka. Tak, tak, tak. I zróbmy se e, e, to. E, czekaj, quarry, bo chcę quarry zrobić. K quarry. Tak. <clears throat> Iron Gear. Iron Gear. Stone. No, czyli kobel. Czyli daj się raz, dwa, trzy, cztery. Pięknie będzie. Mm. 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 Stone Gear. <clears throat> Później Iron. Tu są Iron. Dobra, Ironu mamy dość sporo. <clears throat> Nie będziemy sobie żałować. Dobra, szesnaście wystarczy. Kurde, w sumie to nie wiem. O, tu, tu będzie kolejne osiem. Nie, bo tu będzie tak, osiem, dobra. <clears throat> Zobaczymy. Co z tego wyjdzie? Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I osiem w sumie. Nie. To raz, dwa, raz. Raz, dwa. I, i teraz będą potrzebne diamondowe. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. Mm. Gówno. Takie drogie badziewie. Quarry. I trzy na kielofa. Tylko patyków nie mamy. O, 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 o. Nie wiem po co aż tyle tego. Raz, trzy. <clears throat> I teraz quarry. I tak. Ej, jak czego nie mamy? Redstone'a. Ten został, bo czasami raz mi porwało. I musimy sobie zrobić landmarki. Raz, dwa, trzy, cztery. Mm, mm, mm. Landmarki się robi z lapis lazuli. Raz, dwa, trzy, cztery.
I landmark. <clears throat> Teraz byśmy co przydali tak. A, water, water. Y, akumulator A C U M A C nie. W W A T T water akumulator water mill. Jezu, jak się pisze water? W A Mm, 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 mm. A C Acumulator. Mhm. Mm, mm, mm. O, jest Aqueous. Wiadro, tin, y, to. Dobra. Damy radę. Tego nam będzie to. Ech. Tak. E, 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 e. Gdzie to było? Aqueous akumulator. Kuźwa! Nie ma szkła. No jakie głupie lagi pierniczą. Aqueous akumulator. Nie no, wystarczy raz, dwa. Dwa wystarczą. <clears throat> Później co tam jeszcze? Gdzie to? To. Mamy? No akurat na dwa. Hm. I co tam jeszcze? Wiadro. I tin. I szkło znowu. Jezu. Szkła to już nie mam. Sandstone. Sandy. <clears throat> Electric furnace. Dawaj to tu, bo to mi potrzebne pilnie. Jak w ogóle to się naładowało? No, coś tam się naładowało, całe szczęście. I wiadera będą potrzebne. Wiadera. Jedno. Aha. Zrobię sobie cztery. O, dawaj to. I czekaj, czy nam wystarczy. Aquas akumulator. Kuźwa, tinu nie ma. No Jezu, ile razy jeszcze czegoś tu zapomnę. Tin. Dobra. O kurde, kaktusa nie mamy. Mm, dobra. Tak dzisiaj nie ruszy quarry na pewno. K O M B Engine. Są stone geary, piston. Pistona jak się robi. Rzym, drewno, drewno, drewno.
Mm. Czego tak mało? Redstone'a. No, pięknie. <clears throat> Raczej nie, no dzisiaj coś tam ruszę, ale... Yy, tak, wiadera, wiadera są. Co jeszcze? Co jeszcze? Idziemy to jakoś tam postawić. Mam nadzieję, że... O, naładowana nano zbrojka. Kurde, głupie lagi. Teraz tylko pomyśleć, gdzie by to ustawić tak ładnie, żeby mi dziurę robiło. No nie za blisko. Dobra, to ja zaraz wracam. Znajdę jakieś dorodne... Nie no, ale nie chce mi się coś daleko łazić. Kurde, no to gdzieś tam pójdziemy. Tyryryry. Więc nie znikam. <laughs> Zrobię to na odcinku. Ty, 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 ty. Dobra. Tutaj mi się za. Enderman. Enderman to zło. Enderman to zło. Ale mamy przecież nano ozbroję. Nano zbroję. Pierwsze walki możemy odgrywać. Ty gnoju. Piduwo. Nie można się patrzeć mu. Gały. Serduszko wyleciało. No ty szmato. Ty szmaciano dziwko. Chodź tu. Ender perła. Ach. Teraz zróbmy trzydzieści na trzydzieści. Więc zróbmy sobie jedno tu. Tu gdzieś będzie raz. I tu będzie. O. Dobra. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na piętnaście, szesnaście, siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy. Z tego względu, że to ten. <clears throat> Wręcz. Czekaj. O ile to kratek spadło? O ty gnido! A, zaskoczenia z kwiatkiem na mnie. Dobra. Y, to poszło trzy. <clears throat> O trzy. Tak. Tu jest jeden wyżej. Dwa. Trzy. O, to jeszcze jedno. <clears throat> Dobra. Teraz powinno być dobrze. Jest git. Jest git, mówię wam. <clears throat> Tak. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, dwa. dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć. Kurde, głupi zombie! Głupi zombie, co ja mówię. <clears throat> Znowu od nowa muszę liczyć. Wyłączam na chwilę was. Nie mogę liczyć w takich warunkach. <clears throat> Głupia woda. Tak, tak ją usunę i tak. <clears throat> Jest. jeden, dwa, trzy, cztery, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem, dwa, osiem, dwa, dziewięć, trzy. Czekaj, na... Hugo, zrobimy na dwa. I pięknie, idziemy sobie tylko tam postawić tego landmarka. <clears throat> O, to tu, oj, Zunio, ale ze mnie hardkorowy debeścior. <clears throat> A tak myślę, postawimy quarry tu. Quarry postawimy tu. Ej! Żalnie. Quarry chcę tu. Ej, no żal co jest? Dobra, to Hugo. Nie. Co się dzieje? No wal się, no nie chcę tu. A tu? Tu też jest dobrze mniej więcej. <clears throat> Jezu, głupie kłory. O! No w końcu. Złomstwo. Dobra. Teraz... Kurde. Rurki jeszcze musimy zrobić. Dobra, czyli... <laughs> Dobra. <clears throat> Jeden, dwa, trzy, cztery. Patyk. O, są patyki. Akurat na dwie te. I to będzie jedna tu i drugie tu.
Co to? No te rubberowe drzewa. Dobra. To musi być tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, ale bardziej w tą stronę. Jezu, głupie gówno. Dobra, jest na środku. I kolejne też. Raz, dwa, trzy. Jezu. Badziewy. Muszę sobie zrobić tylko y, nieskończone źródełko wody. Raz, dwa. Pięknie. Albo kij, nie będę robił, bo mi się nie chce. Mm. Dwa. O. O. I. Nie. To muszę ze środka brać, no faktycznie. I teraz raz. <clears throat> Dwa. I tak. I tak. O! Teraz dajemy te aqua akumulatory. No chyba tędy będzie pluć, nie? Miejmy nadzieję. Tyryryry, ryryryry. Yy, po co idziemy? Po rury, a mamy kaktusy. Kurde, kilka kaktusów będzie nam potrzebne, ale jest pustynia po drodze. To jest ten plus. Jest ten. To jest ten plus. I musimy sobie wziąć troszkę tego badziewia. Dobra, więc widzimy się za chwilę, ja to wszystko tam już porobię i widzimy się dosłownie za chwilę. Dobra, jestem z powrotem, już olejem są zapełnione. Yy, I teraz tak. Tu muszę sobie zrobić transport pipe. Raz, dwa. Tak. Hmm. Ale ciekawe mnie zastanawia to. Czy to musi być koniecznie taka? Nie, nie musi być. To dobrze. Oj, dwa golden transport pipe zabrakło niestety. <clears throat> Teraz raz, no i dwa.
I teraz musimy zrobić... Yy, o, ho, cztery takie. Dwa, dwa, trzy, cztery. I cztery redstone'a. Teraz raz, dwa, trzy, <clears throat> cztery. I teraz pięknie. Muszę sobie zrobić tu crafting table. Table muszę sobie. Nie, starczy mi. Dobra. I teraz złote. <clears throat> dziesięć Hugo, dobra, zobaczymy. Tak i tak. Ha. <clears throat> Nawet za dużo. Hmm. Teraz mamy pięć skrzyń. I teraz co poleci tak, taki rządek tych rurek. Dobra. Zaczynamy od końca. Jezu, głupie lagi, kurde mać. Kurde, nie mam kielofa. <clears throat> Dobra, ale zobaczmy bynajmniej, czy działa. I... Hyc! I... Hyc. Ach, idzie pięknie, robi. Widzicie to? Dobra, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Więc do zobaczenia, na razie, cześć.